Witajcie. Dzisiaj taki znienacka trochę odcinek, a mianowicie przyszły porządki letnio-wiosenne, wiosenno-letnie. No to też przydałoby się, żeby w naszych sprzętach trochę porobić porządku. I dzisiaj pokażę Wam czyszczenie swojego laptopa. Laptop Probook, zaraz Wam powiem jaki model. 6450B. No i pokażę Wam. Ostatnio był czyszczony 2 lata temu, akurat w 100% to wystarczyło. Teraz już czuję, że trochę ciężej chodzi cała wentylacja, jak i trochę czuć po klawiaturze już, że się robi gorący, więc przyszedł czas, żeby tą pastę i to chłodzenie oczyścić. No dobra, nie przedłużając, zaczynamy. Takiego laptopa jeszcze nie było u mnie na kanale, bo tu będzie ułatwione, bo nie wiem, jak pamiętacie, przy ostatnich naprawach laptopów, które były na moim blogu oraz vlogu, było rozbieranie praktycznie wszystkiego, wyciąganie płyty, odłączanie taśm i tak dalej. A tu jest tak, że tylko zdejmujemy klawiaturę i mamy dostęp do całego chłodzenia. I w tym celu tak, odkręcimy sobie śruby. Śruba klawiatury jest tutaj. Zobaczcie, gwint ma tu, a tu już nie ma gwintu. To jest taka inna śrubeczka trochę. Teraz tu mamy do klawiatury drugą śrubę, która trzyma się luźno. Tu jest klawiatura jeszcze. O w tym miejscu tutaj, zobaczcie, nie wiem czy widać. Widać śrubokręt, dobra. O, dobrze, no to tak, tu mamy śrubę rozkręcone. Teraz rozkręcę jeszcze. Nie, zanim rozkręcę, to otworzymy sobie klawiaturę. Klawiaturę otworzymy laptopa, klawiaturę mamy tu. I teraz zobaczcie, tu są takie schodki. 4 sztuki i te schodki musimy, moi drodzy, otworzyć. Pyk, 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 pyk. Zaraz się okaże, uwaga, czy odkręciliśmy wszystko. Hop, o. I teraz podważamy sobie delikatnie i możemy klawiaturę swobodnie, jeszcze coś trzyma, swobodnie będziemy mogli zdemontować. Aha, ta nieszczęsna śruba trzyma całość.
Próbujemy przejść przez klapkę. Weźmiemy, odkręcimy klapkę nadajnika czy odbiornika Wi-Fi, karty sieciowej i spróbujemy przejść przez klapkę. Może tak pomoże. O! Pyk. I teraz spróbujemy wyciągnąć śrubę. O, zobaczcie. Dobra, złapałem. Zbyt kolorowo by było, gdyby trzy śruby trzymały klawiaturę. Guzik, prawda? Jeszcze musimy odkręcić te śrubki i powinna nam zejść. Chyba że coś jeszcze jest ukrytego. Dawno go nie rozkręcałem, jak 2 lata temu, więc trzeba odkryć na nowo, co tu się dzieje. Dobra. O! Widzicie, podważyłem delikatnie róg i klawiatura zeszła. Teraz wyciągamy. Tu są złącza, to musimy ze złączy powyciągać taśmy. Co ja się chrzani śrubokrętem? O, pyk, ręką wyszło. Proszę bardzo, klawiatura zdemontowana. I jak widzicie, moi drodzy, mamy dostęp do chłodzenia. Tu mamy kość ramu. Tutaj mamy chyba druga kość ramu, bo tam widziałem jeszcze jeden wtyk. Tu mamy bateryjkę BIOSu. O, teraz będzie widać bateryjka BIOSu. Tu mamy układy scalone, cewki, nagrywarka. A tu jak widzicie mamy dostęp do, chciałoby się rzec, do wszystkiego. Teraz musimy zdemontować, drodzy moi, listwę. Ona już się tutaj, ja ją tutaj z zatrzasków pozdejmowałem. O, listwa z wyłącznikiem i całym panelem sterującym. I dzięki temu dostaliśmy wejście do całego tutaj chłodzenia. Zobaczcie, nie trzeba nic rozkręcać więcej, tylko mamy chłodzenie. O, i teraz tak, śrubeczki odkręcamy.
Cztery śruby. W wentylatorze jest jeszcze jedna. Hop. Tu tą tasiemkę odłączamy. Dobra, tu w wentylatorze jest jeszcze jedna śrubka. Śrubokrętem poszła. Dobra. I zaraz pokażę Wam, co tutaj dalej. Odłączamy wentylator. Tutaj mamy śrubokręt, żeby podnieść kabel. Ok. Hop, wtyczka odłączona. Przy tych wtyczkach trzeba uważać, bo łatwo je uszkodzić. Dobra. I teraz tak. Co tu się dzieje? A, jeszcze jedna śruba jest. Widzicie, jak sprytnie poukrywane? Śruba jest tutaj. O. Tutaj w rogu jest śruba, gdzie widzicie śrubokręcik. Ok. Dobra. I teraz spróbujemy wyjąć wentylator. O. No. 2 lata nie był rozbierany. Może 1,5 roku. Ale wygląda... Brudu jako tako nie ma. No dobrze, wyczyścimy. Będzie pracował kolejne 1,5 roku. Bez awarii. O! Mamy to, tu mamy pastę. Pasta, jak widać, już się, jakby to powiedzieć, skończyła. Więc tak zdejmiemy sobie tą podkładkę. Wykręcimy procesor. Hop, hop. Dobra. I wracam do Was z czyszczeniem naszego układu chłodzenia. No to standardowa kuracja. Najpierw czyścimy wszystkie elementy. Żadną wodą, tylko i wyłącznie naszym czystym ręczniczkiem. O, mam pędzelek, to pędzelkiem przejedziemy. Na początek potem będziemy dmuchać sprężonym powietrzem. Bo się wyposażyłem w taki środek wreszcie. No to już dawno. O, procesorka wytrzemy.
Też suchym ręcznikiem papierowym najlepiej. O, zobaczcie. Tak, tak ładnie tutaj wycieramy. Ostrożnie, żeby nie uszkodzić tych mini elementów, mikroelementów. Dzisiaj taki odcinek, trochę odejdziemy od retro. Zrobimy sobie komputerowy odcinek. Ok. Teraz wentylator. Wentylator, no to możemy sobie go otworzyć, jak już wiecie, jak jest taka możliwość. Raz, tu się podważa. Drugi zatrzask idzie, tak, tu dwa. Dobra. Ok, i śrubka. Na koniec, a raczej dwie śrubki. Raz i dwa. Hop. Hopla. I mamy dostęp, to również wycieramy z kurzu. Dużo tego kurzu to tu nie ma. Wyciągam to i to będziemy zaraz też przecierać śmigło. Będziemy smarować śmigło. No. Ale najpierw dawka sprężonego powietrza by się przydała. Teraz będziemy psikać. Ok. Ok. Z kurzu wytegowany, wyczyszczony. To teraz smarowanie śmigła wentylatora. Bierzemy to sobie, odstawiamy. Można oczywiście odkurzaczem przejechać, ale jak już mam sprężone powietrze, to załatwimy to od razu. Teraz tak, odrobinka na patyczek naszego sprayu na piski i smarujemy oś. Dobra. I teraz możemy patyczek wyrzucić, wsadzić do środka wentylatora śmigło.
Do środka wentylatora śmigło. Ok. I zobaczymy. No. Chodzi, zobaczcie. Chodzi płynnie. No dobrze, no to teraz zamykamy i będziemy mogli składać laptopa, nakładając pastę termoprzewodzącą. Ok, moi drodzy, teraz sobie możemy już wziąć laptopa i powoli go składać. Wkładamy najpierw procesor. Pamiętajmy, jak on był. Dobra, przykręcamy. Pyk. Dobra, przykręcony. I teraz możemy nałożyć pasty. Ja używam standardowo pasty silikonowej, termoprzewodzącej. O, nigdy jeszcze nie sprawiło to problemów. Nie za dużo, żeby się nie rozpłynęło, ale też nie za mało, żeby nie brakło na układzie. I teraz jak już mamy chłodzenie złożone, to możemy sobie spokojnie i swobodnie składać resztę. No i już. No dobra, moi drodzy. Laptop, jak widzieliście, złożony. Teraz podepnę zasilanie. Hop. Co tam się pali? Nic się nie pali, bo jest naładowany. Dobrze, już tutaj ten, tu jeszcze powycieram go, trochę poprzecieram, ale zobaczmy, czy działa. Odpalamy, zapalają się diody. No, pokazało się, system wystartuje, wystartuje. Super, no to w takim razie zaloguję się i wracam do Was z tak zwanym testem jeszcze standardowym, jak to działa. No i mam program do pisania otwarty. Sprawdzamy, czy się nie zacina. Nie, jest ok.
Teraz możemy uruchomić menadżera zadań. Zobaczymy, co tu się... O, właśnie. Uruchomię tak, bo już nie chce mi się skakać po klawiaturze. O, zużycie procesora 20%, no to jest w miarę ok. No i dobra, naprawa zakończona. Tutaj dmucha, tu się nie grzeje, to najważniejsze. Dziękuję Wam za obejrzenie filmiku, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapki w górę mile widziane. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam także na mojego bloga elektronicznego Napraw to Jakub Wiśniewski na Facebooku i zapraszam na kolejne elektroniczne materiały. O, zobaczcie, jak się teraz uspokoił, no to w trybie spoczynkowym jest 0,1%, czyli jest w porządku wydajność. Dziękuję bardzo, no i zużycie. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku.